Witam serdecznie, z tej strony Pilarz Amator. Pomału zaczynamy wznawianie kanału, więc dzisiaj z cyklu takiego szybkiego niedzielnego poradnika bierzemy na tapetę zestaw tnący Oregona Nano, SpeedCut Nano dokładnie. No, niby nowość, nie do końca taka nowość, bo na polski rynek zostało to wprowadzone 2 lata temu. Podobno w Stanach było rok wcześniej, ale to jeszcze niepotwierdzone informacje. Nie ma tutaj w tym momencie znaczenia, czy rok w T, czy we w T. Omawiać już zestawu tnącego za bardzo nie muszę. Jest to, no, nie wiem, czy słusznie interpretuję, ale taki odpowiednik Pico, ale w podziałce 0,325. Czyli jeśli mamy podziałkę 3/8 cala, nazywane też często pełne 3/8 cala i 3/8 low profile, czyli 3/8 z niskim zębem, popularnie zwane Pico jest, czyli taka mała podziałka 3/8 cala, znana z małych pilarek. Tak można powiedzieć, że SpeedCut Nano jest właśnie takim, czyli to jest 0,325 low profile, czyli niski profil, czyli to można powiedzieć, że to jest taki Pico w podziałce 0,325 cala. Zestaw już powinien być Wam przynajmniej dobrze znany, <clears throat> ponieważ został dość szczegółowo omówiony na kanale Choroba zwana Pilarką u Sebastiana. Można powiedzieć, że Sebastian wprowadził ten zestaw niejako na rynek, ponieważ mając bardzo dobry dostęp do informacji, wiedział już wcześniej niż dealerzy, że ten zestaw będzie dodawany w promocji do sprzedawanych nowych pilarek Echo i Shindaiwa, że Mercator zamierza taką akcję promocyjną zrobić, że będzie ten zestaw, już teraz nie pamiętam, czy tam, bo dokładnie, no ja nie mam takich informacji jak Sebastian, już nie pamiętam, czy to za niewielką dopłatą, czy za darmo. W każdym razie do świeżo zakupionych pilarek Echo Shindaiwa chyba 2511, tak, był ten zestaw dołączany. <clears throat> No mówię, szczegóły to u Sebastiana na kanale. Ja byłem, jak wiecie, na długie miesiące wyjęty z obiegu, więc nawet u swoich przyjaciół nie miałem czasu aż tak dokładnie śledzić tych informacji. I więc można powiedzieć, że Sebastian tutaj niejako wprowadził ten zestaw tnący, no już tak powiedzmy, do szerokiej świadomości użytkowników i pokazał go również na innej pilarce niż markowe, czyli na Hechcie 924, czyli chińskiej kopii Echo Shindaiwa 2511. Echo 2511 w przypadku Shindaiwy już teraz nie pamiętam, jak tam się ten model, chyba 211 nazywa, tak. W każdym bądź razie, dlaczego ja teraz wziąłem ten zestaw na tapetę? Ponieważ chciałem Was poinformować o dalszych zaletach tego zestawu. Dopiero wczoraj miałem okazję go wypróbować, dlatego widzicie tutaj na Bultechu. <laughs> I żeby nie było, już nieraz to powtarzałem, jeżeli u mnie pojawia się jakaś pilarka na kanale, to dopóki nie zrobię o niej odcinka komentującego, nie kupować. To, że ja coś wziąłem na kanał, w przypadku pilarek, to nie znaczy, że to jest dobry sprzęt. Ja po prostu czasami chcę coś wypróbować samemu albo coś potrzebuję na eksperymenty. I Bultech jest maszyną, na którą czekałem całe życie, tak jak Darek na Iseki. Bo jest to po prostu kwintesencja chińskiego szajsu. Autentycznie, ale działa, ale jest to kwintesencja chińskiego szajsu. O to sobie omówimy w innych odcinkach. <clears throat> Na razie tutaj Bultecha męczę, bo po prostu no bo go wziąłem na testy, tak? <clears throat> Ale jest to faktycznie w tej pilarce, jeśli coś może być spieprzone przez producenta, to jest spieprzone, więc <laughs> nie polecam. Jest to najtańsza pilarka w tej chwili chyba na rynku. Ale dobra, wracamy do naszych zestawów Oregona. Jak widzicie, są aż 3 pudełka. Przyznam Wam się bez bicia, że tych zestawów mam 7. Tak. Jeszcze chyba się zastanawiam nad ósmym. To znaczy zakupiłem w ostatnim czasie 6 zestawów. Tutaj widzicie 3. Jeden jest założony. To są zestawy z prowadnicami 14 cali na 35 cm. Na 3 końcówki montażowe, czyli sztilowskie 0,74, oregonowskie 0,41 i oregonowskie 0,95.
Kolejne trzy zestawy to są 16-calowe prowadnice z takimi samymi końcówkami, tylko po prostu nie zdążyły do mnie dojechać. Prawdopodobnie będą w poniedziałek w paczkomacie. Liczyłem, że w piątek dojdą. Wysłali z opóźnieniem, dlatego nie mogę Wam tutaj ich pokazać. No i sobie przypomniałem, że Sebastian już mnie dawno, dawno temu namówił, <clears throat> jak były jeszcze dostępne na mały zestaw 10-calowy do Hechta 924. Więc w sumie będę miał tych zestawów 7. No jeszcze zastanawiam się nad ósmym. Nie chciałem go kupować, ale wujek Bruno z Ameryki chce mi podesłać kilka łańcuchów na 12-calową prowadnicę, które zakupił taniej w pakiecie, tam u siebie na rynku w USA. No i kurde, będę chyba zmuszony jeszcze dokupić dwunastkę prowadnicę. Dobra, ale przechodzimy teraz do konkretów. Dlaczego poruszyłem te zestawy? <clears throat> Aha, no i też mieliście okazję zobaczyć taki zestaw tnący u naszego kochanego i szanowanego Kaszkiecika, gdzie też wypadł bardzo ładnie ten zestaw. Dlaczego pojawił się u mnie na kanale? Ponieważ ja chciałem temat tych zestawów tnących ugryźć trochę od innej strony. Jak to zawsze ja zawsze muszę trochę inaczej na wszystko spojrzeć. I jak już zdążyliście się zorientować, to może inaczej podejdę do tematu. Dlaczego w ogóle taka promocja? Bo jest to nowość przede wszystkim. No dobra, 2-3 lata, no ale jest to nowość. W ofercie Oregona jest przynajmniej na naszym rynku bardzo mało znany ten zestaw. Do momentu, aż nie pojawił się u Sebastiana, to właściwie mało kto wiedział, że takie zestawy są <clears throat> dostępne i nie bardzo, biorąc pod uwagę dość wysoką cenę, no bo naprawdę zestaw tnący jest bardzo udany. No i ze względu na to, że jest to nowość, cena jest też dość konkretna, normalna cena rynkowa i dlatego te zestawy się kiepsko sprzedawały. Po prostu Oregon miał problem wprowadzić to na rynek. I tutaj naprzeciw wyszła właśnie firma Mercator, która zaproponowała taką promocję. Dalej jak rozmowy przebiegały, to już mniejsza o szczegóły, ale między innymi właśnie przez to, że w pierwszym roku wprowadzenia na polski rynek sprzedało się podobno tylko 7 sztuk i były spore stany magazynowe w Oregonie. Mamy w tej chwili taką promocję, jaką mamy, że te zestawy możemy kupić za stówkę, czyli tam 99,99. Na sklepie Polski Drwal dzięki Przemowi, naszemu moderatorowi z grupy, który podesłał linka, że na polskim Drwalu też są te zestawy, były po 99,60 parę i szesnastki do tego prowadnice też. W tej chwili podnieśli trochę cenę o 5 zł, ale nadal jest to zajebista cena. <clears throat> I dlaczego Was tutaj zanudzam tą gadką o tym zestawie?
Ogólnie te zestawy za 99 zł, zresztą w ogóle te zestawy nano są sprzedawane w komplecie z bębnem sprzęgła na podziałkę 0,325 do odpowiednich pilarek, łańcuch, prowadnica. Tak wygląda cały zestaw. Ale to jest podziałka 0,325. Doświadczeni użytkownicy pilarek doskonale zdają sobie sprawę, że łańcuchy Pico 3/8 cala są kompatybilne z zębatkami i kółkami pływającymi pełne 3/8 cala, ponieważ podziałka jest ta sama. Więc w teorii uznałem, że zestaw Nano 0,325 cala powinien być kompatybilny ze standardowymi zębatkami na normalne 0,325 cala, bądź też kółkami pływającymi. Podpytywałem się już o to kolegę, który u siebie już próbował na różnych pilarkach, no i uzyskując potwierdzenie, że wszystko gra i buczy i działa, postanowiłem zakupić te zestawy, póki są w tak zajebistej cenie. I jeszcze, żeby mieć 200% pewności, postanowiłem założyć taki zestaw właśnie na Bultecha. W Bultechu mamy zębatkę stałą, standardowe 0,325 cala, ale biorąc pod uwagę, że w tej pilarce no precyzja jest nie za duża, co może być krzywe, to jest krzywe i tak dalej. Więc stwierdziłem, że jeżeli zestaw nano, prowadnica nano z końcówką 0,95, jeśli będzie śmigać na Bultechu, to znaczy, że będzie śmigać na wszystkim, co ma oczywiście zgodną podziałkę. Czyli w tym momencie wszyscy właściciele Husqvarna 543, Shindive 390 SX, czy 431 SX, czy nawet 501, no to już są mocne pilarki, to już bardziej na typową podziałkę, ale też można założyć zestaw nano. No po prostu jakakolwiek pilarka z kółkiem bądź zębatką 0,325 cala, która jest na końcówce montażowej 0,95, 0,41 bądź 0,74, będzie śmigać na zestawach nano. I dlatego Wam dzisiaj głowę truję tymi zestawami, bo jak już wspomniałem, <clears throat> te prowadnice i łańcuchy, ponieważ to jest nowość i to bardzo udana nowość, nie są tanie. I oddzielnie prowadnica 14-calowa kosztuje około 120 zł. Prowadnica 16-calowa kosztuje około 140 zł. Łańcuch na prowadnicę 14 cali kosztuje około 70 zł. Łańcuch na prowadnicę 16 cali kosztuje około 75 zł. Czyli taki zestawik właśnie na 14 prowadnicę, gdybyśmy chcieli oddzielnie kupić prowadnicę i łańcuch, to mamy 190 zł, czyli wartość tej pilarki, nawet więcej, bo ona w tej chwili kosztuje 188.
A tu mamy cały zestaw. Prowadnica, łańcuch i bęben sprzęgła. I teraz dlaczego Wam o tym opowiadam? Jeśli macie pilarkę, do której akurat Oregon tutaj dołączył bęben sprzęgła, czyli na przykład tutaj mamy zestaw sztilowski i ponieważ w sztilach tych małych 172, 171, 170, 162 i tak dalej jest ten sam bęben sprzęgła, no to mamy komplecik idealny. Tak ja mam Stihla na testy kupionego 172, to mam do niego zestaw nano. Ale jeśli macie jakąkolwiek inną pilarkę, do której akurat Oregon na chwilę obecną nie oferuje kompletu z bębnem sprzęgła, to jest nieistotne. Jeśli macie podziałkę 0,325, tak jak jest w Bulltechu, to kupujecie zestaw z odpowiednią końcówką montażową <clears throat> i bęben sprzęgła sobie dowolny, jaki tam będzie, zostawiacie jako ozdobę, nie wiem, na ścianę, albo możecie odsprzedać komuś, kto ma taką pilarkę, a wy nadal macie prowadnicę i łańcuch za stówę. Czyli prosty przelicznik. Oddzielnie prowadnica 14 120, łańcuch 70, 190 zł, a wy za stówę macie i prowadnicę, i łańcuch, a bęben sprzęgła możecie sobie jako ozdobę na ścianie powiesić. Jest interes? Jest interes. <clears throat> Dlatego dzisiaj postanowiłem nagrać ten odcinek. I jak się upewniłem, sekundkę, samolot leci. Taka mała dygresja, ten samolot, co teraz lądował, to jakiś wojskowy transportowiec z oznaczeniami brytyjskimi, więc ciekawe, co kombinują. Wracamy do tematu. Więc jak w rozmowie z moim informatorem potwierdziłem, że ta promocja jest do wyczerpania zapasów i tak sobie w głowie przeliczyłem, że zestaw oddzielnie, prowadnica 16, łańcuch na 16 to jest 215 zł, a prowadnica i łańcuch na 14 to jest 190 zł, a tu mamy za stówę, to postanowiłem zakupić 6 zestawów, żebym miał na różne pilarki. Czyli tak wcześniej wspomniałem, 3 zestawy na 14, 3 zestawy na 16, które są w drodze do mnie. I w tym momencie na Stihla mam idealnie, bo mam z bębnem sprzęgła, natomiast jeśli chodzi o końcówkę 0,41 i 0,95, to akurat te bębny sprzęgła mi są niepotrzebne. Po prostu mam kilka pilarek, które które są na tych końcówkach montażowych i już fabrycznie mają założoną zębatkę 0,325, a do niektórych po prostu można oddzielnie dokupić standardową zębatkę 0,325, tak? Nie tą nano, tylko standardową, ale jak Bultech tutaj pokazuje, wszystko jest kompatybilne. Na końcówce będzie 3-minutowy filmik, gdzie robiłem swoje pierwsze próby z cięcia. Więc jest interes? Jest interes, bo za stówę mamy prowadnicę i łańcuch. Oczywiście jak przyjdzie dokupić dodatkowy łańcuch, no to trzeba będzie te 70-75 zł odżałować. Ale powiedzmy sobie szczerze, jak łańcuch jest zajebisty, to każdy chętnie dopłaci te 20-30 zł w porównaniu do jakiegoś standardowego łańcucha Pico, bo jest warto. I teraz krótki komentarz przed filmikiem, który zaraz Wam puszczę. Mianowicie na pierwsze próby wziąłem, tu mam trochę topoli na placu i wziąłem taki grubszy kawałek topoli, żeby był na całą długość prowadnicy. <clears throat> Topola oczywiście z miękkim drewnem, ale jest bardzo włóknista i to jest akurat mokra topola, to nie była uschnięta. I ma w sobie naprawdę dużo wody. Na nagraniu tego nie widać, ale musicie mi uwierzyć na słowo, po prostu podczas cięcia to aż było widać tą wodę, jak wychodziła z włókien. No niemiłosiernie jest napita wodą ta topola. Zresztą topole tak mają, jak nie są uschnięte, to one tyle wody w sobie mają, dopóki nie odleżą swojego, nie wyschną. I to jest dodatkowe utrudnienie. Każdy, kto ma doświadczenie z cięciem mokrej topoli, to wie, że mimo, że to jest miękki gatunek drewna, to jest bardzo wymagający. Potrzebny jest ostry łańcuch, dobrze odprowadzający wióry, bo te włókna topolowe, zwłaszcza topoli szarej, topoli czarnej, bardzo zamulają żas. No i stąd mój zachwyt tym zestawem tnącym. Naprawdę jestem zaskoczony i zachwycony, bo oczywiście widziałem u Sebastiana, no ale tam i na buku go testował, i na innych tego typu gatunkach drewna. A ja tutaj wziąłem sobie mokrą topolkę i szło jak laserem. Co więcej, w ogóle bardzo ładne, czyste cięcia wyszły. To widać, że są ciąłem takie cienkie plasterki. Przy standardowym łańcuchu 0,325 pełne dłuto. Przy topola lubi mieć na krawędziach cięcia taką poszarpaną strukturę właśnie przez tą swoją włóknistość. Tutaj te cięcia są bardzo czyste.
Bardzo precyzyjne przede wszystkim. No i nie wiem jeszcze, jak to się sprawdzi podczas obalania. Mam nadzieję, że będę miał okazję to niedługo przetestować. Ale właśnie topola ma tą tendencję do zamulania żazu. I dlatego byłem ciekaw, jak taki zestaw nano 1,1 mm, to jest pół dłuto łańcuch, jak on się sprawdzi w tej mokrej topoli. No i jestem zachwycony. Co więcej, cięcia pod kątem, czyli takie symulowanie wycinania klina, cięcia pod kątem też szły bardzo gładko, bez jakichś problemów. Jedynie pilarka trochę kaprysi, bo przerywa, bo mówię, pilarka to jest akurat typowy bullshit. <laughs> No jest to najtańszy, najgorszy szajs, jaki może być <clears throat> w sprzedaży, więc na pilarkę nie zwracajcie uwagi. Zwróćcie uwagę na samo wykonywanie cięć. Zestaw zrobił na mnie ogromne wrażenie. Ja jestem tym zestawem tnącym zachwycony. Będę starał się go teraz przy każdej możliwej okazji jak najdłużej potestować. Ale mój werdykt jest taki. Dopóki trwa promocja, dopóki do czasu wyczerpania zapasów są te zestawy dostępne za tą stówę, czy nawet te 105 zł, tam niecałe jak w tej chwili na polskim Drwalu, po prostu moim zdaniem warto wziąć. Za stówę macie prowadnicę i łańcuch, który tnie jak laser. A jak będziecie zachwyceni, to potem no mam nadzieję, że Oregon troszeczkę spuści później cenę, jak już to się na rynku rozejdzie. No ale wiecie, no łańcuchy Husqvarny to jak Husqvarna zaczęła mieć problemy, to zaczęła robić promocję na te łańcuchy, a tak to normalnie ja za łańcuch Piko zapłaciłem w salonie 78 zł 2 lata temu, tak? To było zanim Husqvarna zaczęła robić promocję, bo mieli pełne stany magazynowe. Więc patrząc na ceny łańcuchów Piko Husqvarny sprzed okresu, kiedy Husqvarna musiała zejść na ziemię z cenami, bo po prostu mieli pełne stany magazynowe, bo się towar nie sprzedawał, no to zestaw, to łańcuch nano, jego cena w okolicy 70-75 zł jest naprawdę ceną rozsądną jak za tak rewelacyjny łańcuch. Natomiast domyślam się, że dla kogoś może być trochę zaporowe, żeby kupić sobie po normalnej cenie prowadnicę plus łańcuch i wyrzucić na to 200. Zawodowcy to kupią, bo warto. Amatorzy mogą się zastanawiać, ale teraz macie okazję za stówkę sobie kupić i przetestować. Powiedzmy sobie szczerze, za stówkę to w tej chwili ciężko jest kupić prowadnicę i łańcuch Piko Baribala. Jak się dobrze poszuka, to powiedzmy stuwa, stuwa z hakiem się zmieścimy, tak? Piko załóżmy na 14 cali. Ale no trzeba się naszukać, żeby kupić tą prowadnicę Piko 3/8 cala i jeden łańcuch Baribala w stówie, żeby się zmieścić w stówie. A tu naprawdę mamy Najnowsze dzieło Oregona, które robi zajebistą robotę. Dobra, zapraszam do obejrzenia filmiku z cięć. Pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się. Do następnego. Hej!